Wiatry i mała fala dobrze niosły po wodach zbiornika wodnego w Blachowni modele jachtów. Na starcie drugich ogólnopolskich zawodów modeli sterowanych radiem zacumowało 37 małych żaglówek.
Można zażartować, że tegoroczny sezon żeglarski w Blachowni otwarły jachty w pomniejszonej wersji.
Wstyd mi powiedzieć, ale rzeczywiście no, modelarze mają twardszą skórę i zaczynają wcześniej. My, przyzwoici żeglarze, czekamy na otwarcie sezonu żeglarskiego, które zawsze jest tak w okolicach 1 maja, koniec kwietnia.
Dwudniowe ściganie na wodzie jako pierwsza w tym roku impreza zaliczana do Pucharu Polski odbywało się w dwóch klasach modeli żaglowych.
Wszystkie są takie same, mają taką samą powierzchnię żagla, taką samą długość, mniej więcej taki sam ciężar i to jest taka klasa łódek typowo takich regatowych, które po prostu ścigają się tylko na danym dystansie.
Na zawodach ze swoim modelem zjawił się m.in. Zbigniew Lampas, aktualny mistrz Polski w klasie 650. Czego potrzeba najwięcej, by zostać najlepszym? Talentu, pracy czy pieniędzy?
Pieniądze nie są specjalnie istotne. Pewnie jakiś talent musi być.
Sędziowie oceniali wykonanie modeli oraz widowiskowość regat, czyli kunszt nawigacji i taktyki ich sterników. Dzisiaj modelarstwo to hobby czy sport?
No przede wszystkim hobby, aczkolwiek no, sport tak samo, ponieważ akurat no, spotykając się nad wodą, jak już stawiamy te łódki do wody, no jest jakaś to rywalizacja i staramy się, no wiadomo, że chcemy wypaść jak najlepiej, także po prostu rywalizujemy ze sobą, więc każda rywalizacja to jest raczej sportem.
Urasta do rangi sportu.
Stare powiedzenie mówi, że dziewczynka od urodzenia jest kobietą, a mężczyzna do śmierci jest dzieckiem.
To jest sposób na życie po prostu.
No myślę, że każdy mężczyzna jest, do końca będzie chłopcem, do końca będzie chłopcem. Potrzebujemy jakiegoś, powiedzmy, oderwania od rzeczywistości.
Długie zimowe wieczory człowiek się bawi, nie chodzi na piwo. Siedzi przed komputerem, siedzi w piwnicy, siedzi w modelarni. Pracuje się po to, żeby coś robić.
Ale jeśli pasja wieńczy dzieło, są puchary i nagrody, to tylko się cieszyć. Jak się okazuje, Polska dopracowała się wielu mistrzów modelarzy.
Mamy kolegów, którzy byli mistrzami, znaczy mistrzami Europy, wicemistrzami świata.
Natomiast prawdziwe otwarcie sezonu żeglarskiego odbędzie się 1 maja na zbiorniku wodnym w Blachowni.